Nazywam się Ewa Nikołajew-Wieczorowska, a to jest podcast Montessori jednym zdaniem. Rozpatrywanie ruchu w oderwaniu od wyższych funkcji to jeden z błędów naszej epoki. Panuje pogląd, że mięśnie służą tylko utrzymaniu ciała w jak najlepszej kondycji. W związku z tym ćwiczenia i gry gimnastyczne przeprowadza się po to, by utrzymać sprawność, wyrobić głęboki oddech, wzmocnić system trawienny albo sen. Błąd ten zagnieździł się w edukacji. Wygląda to tak z fizjologicznego punktu widzenia, jakby książę miał służyć pastuchowi. Książę, system mięśniowy, został zdegradowany do roli narzędzia służącego układowi wegetatywnemu. Skutkiem tego błędu jest podział na życie fizyczne z jednej strony i umysłowe z drugiej. A zatem chcąc, by dziecko rozwijało się zarówno pod względem fizycznym, jak i duchowym, to ćwiczenia fizyczne, zabawy itd. Musimy włączyć do jego edukacji, ponieważ nie da się rozłączyć tego, co natura stworzyła jako jedność. W dzisiejszych czasach, a więc kilkadziesiąt lat później niż wtedy, gdy Maria pisała te słowa, widzimy, przynajmniej z pozoru, że następuje taki zwrot ku aktywności fizycznej. Bardzo wielu ludzi uprawia jakieś sporty, chodzi na siłownię. Przywiązujemy wagę do tego, żeby jechać z dzieckiem na wycieczkę rowerową, albo zapisać je na basen, albo żeby chodziło na jakieś zajęcia sportowe. To jest oczywiście bardzo dobre rozwiązanie, ale zastanawiamy się tutaj dzisiaj bardziej i po przeczytaniu tego fragmentu, dzisiaj był długi fragment, po przeczytaniu tego fragmentu ja sama poczułam taki wydźwięk emocjonalny w tym wszystkim. To znaczy, my to wszystko robimy bardzo często po to, aby dłużej zachować zdrowie, to o czym pisze Maria, aby lepiej funkcjonował nasz organizm i tak dalej, i tak dalej. Czyli robimy to w jakimś określonym celu. Ten cel często jest oderwany od innych części <laughs> naszego jestestwa. Tak jakbyśmy nie patrzyli na nas jako na całość, na nasz organizm, na nasze ciało, na nasz umysł, tylko na każdą z tych części osobno. Czyli rozwiązuję krzyżówki, żeby mój umysł był sprawny, idę na spacer, żeby moje ciało było sprawne. Natomiast nie patrzymy na to wszystko jak na jeden całościowy organizm.
Dlaczego dzisiaj poruszam ten temat? Dlatego, że mówimy tutaj, zajmujemy się dziećmi przede wszystkim i dzisiaj będzie trochę więcej o małych dzieciach, ale też o tych starszych dzieciach, a nawet młodzieży i dorosłych, którzy bardzo, ale to bardzo potrzebują ruchu, żeby w ogóle móc działać, skupić się, myśleć. Tak jak jeszcze w żłobku rozumiemy, że dzieci biegają po sali, tak, nie potrafią przez chwilę usiedzieć w miejscu i traktujemy to zupełnie normalnie. Dzieci uczą się chodzić, nabywają dodatkowe umiejętności związane z chodzeniem, przenoszeniem, koordynacją. Tak już w przedszkolu, no trochę krzywym okiem patrzymy na te dzieci, które nieustannie przemieszczają się po sali, a nie daj Boże biegają po niej, no bo przeszkadzają innym. A już w szkole absolutnie sadzamy dziecko do ławki na 45 minut. Mówię tutaj o takim naszym systemie oświaty, który funkcjonuje w szkolnictwie publicznym i niepublicznym, na przykład niemontessoriańskim. Sadzamy to dziecko na określoną długość czasu i oczekujemy od niego, że będzie spokojne, ciche, skoncentrowane. Im jesteśmy starsi, tym dłużej każe nam się siedzieć. W pracy mamy siedzieć 8 godzin i mamy dwie krótkie przerwy. Możemy wtedy wstać, pójść do toalety, zrobić sobie kawę. Tymczasem nasz organizm na każdym etapie rozwoju, ale szczególnie w dzieciństwie i w młodości, potrzebuje ruchu. Układ nerwowy potrzebuje ruchu. Ruch to jest paliwo tak naprawdę dla naszych mięśni. Mięśnie przewodzą impulsy i w ostatecznym momencie to wszystko, suma tych wszystkich doświadczeń plus doświadczenia sensoryczne składają nam się w jedno, w jakieś pojęcie, w jakąś definicję, w zapamiętanie jakiejś sekwencji czynności i tak dalej. Ale najpierw doświadczamy tego wszystkiego fizycznie, zmysłowo. Tymczasem bardzo często mówimy: nie wierć się, siedź spokojnie, skoncentruj się, skup się, przecież możesz siedzieć trochę dłużej, przecież możesz przeczytać jeszcze rozdział tej książki, prawda? Nie musisz chodzić, jak czytasz. Wiele dzieci, i nie tylko tych małych, potrzebuje ruchu do tego, żeby się uczyć. Nie wyobrażamy sobie w takiej typowej klasie tego, że piątka dzieci chodzi po tej klasie, bo to nam przeszkadza, bo jesteśmy nauczeni tego, że wszyscy mają uczyć się tego samego i jeszcze robić to samo.
Na szczęście w pedagogice Montessori podkreśla się bardzo mocno znaczenie ruchu. To jest fundamentalne dla rozwoju dziecka i młodego człowieka. W związku z tym żłobek i przedszkole Montessori to właściwie ciągłe chodzenie, przemieszczanie się. Ciągle trzeba wziąć dywanik, żeby rozłożyć, potem trzeba coś przynieść i położyć na tym dywanie, albo przynieść coś i położyć na stole. Nosimy materiały wieloelementowe po jednej sztuce, także dziecko musi, żeby przenieść całą różową wieżę, przejść 10 razy drogę od dywanu do regału. Może chwilę usiąść, popracować i potem powtórzyć te 10 wycieczek. Po co? Pytają niektórzy. Dlaczego nie może wziąć 2 czy 3 klocków naraz? No właśnie dlatego, żeby zaspokoić potrzebę ruchu, ale także dlatego, że wbija niejako w swoje ciało taki wzorzec tych 10 wycieczek, 10 etapów, czyli przygotowuje się poprzez ciało, poprzez doznania zmysłowe do zrozumienia na dalszym, dalszym etapie działania systemu dziesiętnego. I wielu osobom może się to wydać bardzo dalekie od siebie, ale tak to właśnie cudownie działa, że to się zapisuje kompletnie nieświadomie w ciele dziecka. Uczymy się poprzez ruch bardzo często lepiej niż wtedy, kiedy uczymy się statycznie. Ruch umożliwia nam często uczenie się polisensoryczne. Ruch też umożliwia nam bardzo często takie skoncentrowanie się na tym, co słyszymy, albo co czytamy, albo co powtarzamy. W związku z tym, jeżeli twoje dziecko ma potrzebę ruchu, to jeżeli tej potrzeby nie pomożesz mu zrealizować, nie umożliwisz mu jej realizacji, albo będziesz mówić, nie wolno, teraz masz siedzieć, jak będzie przerwa, jak pójdziemy do ogrodu, to wtedy się wybiegasz, a teraz siedź i układaj, bo wszyscy układają. To wtedy znowuż powodujesz większe napięcie w ciele tego dziecka, bo to dziecko trochę tak jak osoba powożąca konny zaprzęg musi ściągnąć lejce, ściągnąć ten układ nerwowy i powiedzieć sobie: stój, nie ruszaj się, nie wolno ci. A więc wzbudzamy w ciele napięcie, podnosi się poziom hormonów stresu. I czy to naprawdę jest dobre i czy naprawdę o to ci chodziło? No nie. Jak więc zaspokoić potrzeby dziecka, a jednocześnie nie przeszkadzać innym? Otoczenie montessoriańskie, sposób aranżacji sali Montessori sprzyja temu, żeby te dzieci, które potrzebują zwiększonej dawki porcji ruchu, mogły ją mieć, a te dzieci, które potrzebują wyciszenia, mogły uzyskać to wyciszenie. Czyli takie podzielenie sali na pewne obszary, strefy bardzo sprzyja takiej zróżnicowanej aktywności w grupie. A grupa jest zróżnicowana i rodzaje aktywności też są zróżnicowane, bo w Montessori przecież dzieci mogą robić różne rzeczy w tym samym czasie. I to jest zupełnie, zupełnie normalne, bo zaspokaja to potrzeby każdego z tych dzieci. Zaspokojenie potrzeby ruchu to fundament uczenia się. Jeśli jesteś osobą dorosłą, która musi chodzić, musi się poruszać, musi coś robić, żeby się czegoś nauczyć, to nie uważaj, że to jest coś złego. Jeżeli dzięki temu twoja nauka jest skuteczna i efektywna, to wtedy jest okej. Jeśli nie przeszkadzasz nikomu tym swoim ruchem, to po prostu tak rób. Mamy swoje różne wzorce, uczymy się siedząc w jakiejś dziwnej pozycji, albo zawsze na przykład ktoś musi sobie zrobić herbatę, żeby się uczyć. Mamy też swoje rytuały i te rytuały też są ważne. Wszystko, co służy dziecku, wszystko, co służy jego rozwojowi, a jest naturalne, a potrzeba ruchu jest naturalna, doprowadzi dziecko do lepszego poziomu rozwoju. A więc zacznijmy myśleć w taki sposób, że nie, że ja muszę, o znowuż muszę, to takie ciężkie słowo, że ja muszę umożliwić dziecku, żeby się wybiegało i wyskakało, to wtedy dłużej posiedzi. To nie o to chodzi, bo to zawsze będzie taki kij i marchewka. Za chwilę będę mógł biegać, a za chwilę będę musiał przestać biegać. Cały czas jestem w napięciu. Nawet jak nie biegam, jestem w napięciu, bo czekam na to, żeby znowuż pobiegać. A więc umożliwiajmy dziecku, aranżujmy otoczenie w taki sposób, żeby mogło zaspokajać swoją potrzebę ruchu, jednocześnie ucząc się czegoś nowego, poznając coś nowego, bo niezaspokajanie tej potrzeby powoduje wzrost napięcia. To napięcie <laughs> będzie wyładowywać się w jaki sposób? No w taki, że dziecko jeszcze będzie więcej biegać po tej sali, albo będzie krzyczeć, albo będzie przeszkadzać komuś, będzie zaczepiać, będzie zwracać uwagę i my myślimy sobie, jakie niegrzeczne dziecko. A to dziecko nie jest wcale niegrzeczne, tylko to dziecko jest wytłumione, jest wygaszone w tej swojej konieczności ruszania się i, przepraszam za kolokwializm, wywalania wszystkich emocji na zewnątrz. Więc patrzmy na dzieci, na ich potrzeby, kierujmy się tymi potrzebami, aranżujmy pomieszczenie tak, żeby sprzyjało aktywności.
I jeżeli tylko nie przeszkadza to innym dzieciom, jeżeli to otoczenie jest tak skonstruowane, że dziecko, które musi się dużo ruszać, ma możliwość zaspokojenia tej potrzeby, to to tylko z korzyścią dla tego dziecka i też dla reszty grupy, bo ono po prostu w efekcie będzie bardziej spokojne, bardziej skoncentrowane, bardziej skupione na tym, co robi. A więc osiągniemy efekt przeciwny do tego, który osiągamy często mówiąc: nie skacz, nie biegaj, usiądź wreszcie spokojnie. Czy ty nie możesz chociaż przez chwilę się skupić? Nie może. Nie może, bo my mu ciągle w tym przeszkadzamy. Myślę, że to bardzo, bardzo ważne, żeby wiedzieć, jak funkcjonuje mój organizm i moje ciało i także w życiu dorosłym pozwolić sobie na ruszanie się w trakcie nauki, jeśli tylko jest to dla mnie ważne. Dziękuję Ci bardzo za wspólnie spędzony czas. Zapraszam jak zwykle do polubienia Cudu Montessori w mediach społecznościowych. Zostaw komentarz, podziel się swoją refleksją, napisz do mnie, zadzwoń. Możemy porozmawiać o tym, co najważniejsze w Montessori. Do zobaczenia na montessoriańskiej drodze.